Siemanko, a wiecie, co dzisiaj jest za dzień? Jest wielki dzień. Dzień, w którym nie tylko w końcu zejdę z tej drabiny, bo już mi się te walenie tynków znudziło. Dziś jest dzień, w którym z drabiny wiejskiej schodzimy do przestrzeni miejskiej i wracamy do nas na bazę, do Yiwu. Bo od, od jutra otwiera się nasz market i czas się wziąć do roboty. Jak widzicie, nasz malutki, skromniutki bagaż jest już spakowany. Także ładujemy się do fury i ruszamy w drogę.
The box. Talk to your box.
Jak widzicie, przejechaliśmy przez punkt kontrolny. Wcześniej były tutaj okopy jeszcze parę dni temu. Tak naprawdę opuszczamy Bajszę nie po tygodniu, jak planowaliśmy, ale po trzech tygodniach, z czego dwa tygodnie spędziliśmy.
Left, left, left.
I know, I know, baby, but I cannot see. Tak naprawdę spędziliśmy w Bajszy trzy tygodnie, a nie tydzień, tak jak planowaliśmy.
Oh.
Z czego dwa tygodnie nie mogliśmy wychodzić nawet z domu, bo była kwarantanna. Także dobrze w końcu być na wolności. Dobrze wracać do domu. Już nam się te wakacje, powiem szczerze, znudziły. I stęskniłem się za pracą seryjnie. Także jedziemy do domu. Połowa lutego. Dzisiaj jest piętnasty. Generalnie mamy piękną pogodę. To też jest pierwszy taki dzień od dawna. Słoneczny. Także do przodu.
Tak jak widzicie, tu jest pięknie.
My już wjeżdżamy do Yiwu.
No to dojechaliśmy do Yiwu. Nasze osiedle jest całkowicie ogrodzone. Próbowaliśmy się przebić od autostrady, mamy taki wjazd. Ale ten wjazd też był ogrodzony.
Give me phone, I need phone.
A tak wygląda, tak wygląda zła Chinka.
My phone.
Ona się złości, bo mamy napiętą sytuację. Muszę dać jej telefon. Także chwilka.
Your passport，他护照在这里。
Dobra, tak, generalnie musimy się tutaj zarejestrować przy wjeździe. Goście nas nigdy nie widzieli, bo jest to nowa ekipa. Jest to sytuacja niestandardowa, jak widzicie. Nie możemy się też dzwonić z naszym landlordem. Także kwarantanna jest zniesiona, ale wpuszczają tylko tych, którzy tutaj mieszkają, wynajmują. Jeśli samochód wjeżdża, jest to ktoś lokalny, to mierzą mu temperaturę. Ewentualnie z tego, co się orientuję, to jeszcze dostawcy jedzenia mogą, mogą wjechać na teren. No, w Yiwu ogólnie jest w tej chwili e, sytuacja wydaje się opanowana, natomiast jutro ma się otworzyć ten e, market hurtowy, o którym wspominałem. Więc e, zaczną się pewnie tutaj zjeżdżać ludzie na zakupy. I dopiero marzec pokaże, jak się sprawy rozwiną. W mieście jest kilkanaście osób zarażonych, odizolowanych oczywiście od społeczeństwa w szpitalach. Natomiast, jak już wszyscy wiecie, chyba wszystko na temat wirusa. Wiecie też, że ten okres inkubacji jest dłuższy niż na początku sądzono, więc niewykluczone, że ci ludzie zanim trafili do szpitali, to kogoś zdążyli jeszcze tutaj zarazić po drodze i, i że to jeszcze nie weszło, więc stąd nakaz bezwzględny jest używania masek w mieście. No i oczywiście do tego nakazu będziemy się stosować, no bo bezpieczeństwo jest najważniejsze w tej chwili. Tak wygląda pomiar temperatury.
No. Także załatwiamy form- formalności i wracamy na swoje. Wjeżdża sąsiad. Zielona rejestracja oznacza, że jest to samochód elektryczny. Ora to jest bardzo popularna chińska marka samochodów. Bardzo fajne wozy. Chłopaki piszą do młodej listy miłosne. I zaraz robimy wjazd. Jak widzicie, przy wyjeździe już nie ma większych komplikacji. A może i są. Gościu rejestruje każdy samochód. Zrobił właśnie zdjęcie tablicy rejestracyjnej. Wywiad.
哦，赶紧捞起来呀！大声叫摆开过一个。
Młoda z dwadzieścia minut różne papiery wypisuje, podpisuje.
你是查得出来的呀？
Oświadcza, że nie byliśmy w Wuhanie ani w Hubei i że nie mieliśmy kontaktu z nikim, kto ostatnio podróżował w tamte rejony.
我拍 出来出来的。
Chyba nas puszczą.
走了那个。
Dobra, wpuścili nas w końcu. Jimmy już się wyrywa, bo tu w okolicy jest jego ulubione drzewko. Jimmy, pokaż, gdzie jest twoje ulubione drzewo. To jest nasze osiedle, mieszkamy tu od niedawna. W zasadzie to jeszcze siedzimy trochę na kartonach i na walizkach. Na klatce schodowej jest syf, bo landlord sprzedał część tego budynku. Właśnie tą część po mojej lewej stronie. A wcześniej tutaj na każdym piętrze od tej strony drzwiami wchodziło się do lokalu, który był podzielony, właśnie nie był podzielony, był jakby połączony, tak? Wchodziło się od tej strony, ale tutaj ten pokój, który widzicie z wyrwanym kawałkiem ściany, czyli ten, te małe mieszkanie docelowo, to była część po prostu większego mieszkania. No i od razu przed Nowym Rokiem wjechała tutaj ekipa i zrobiła taki miszmasz. To jest nasz lokal, dopiero co niedawno wynajęty. Także warunki są spartańskie. Jeszcze się nie zdążyliśmy tutaj urządzić.
Dobra, zobaczcie, ale to chyba na tyle. Sorry za taki nudny, dość obyczajowy odcinek, ale e, chciałem wam pokazać trochę widoków, jakie mamy po drodze właśnie na trasie do Yiwu. A w kolejnym e, odcinku pokażę wam miasto i może inaczej. Zaczniemy od marketu, bo jutro musimy się tam koniecznie przyjechać, zobaczyć, jak sytuacja wygląda, czy już możemy gości zapraszać na zakupy, czy jeszcze nie. E, także w kolejnym odcinku pokażę wam market pod wirusem. E, no i później to i owo w Yiwu. A póki co bierzemy się za rozpakowywanie i sprzątanie tego Majdanu. To see ya!